Cześć, na dwudziesty szósty odcinek Benchmark T V zaprasza Was Tomasz Bajer. Przełomowy tranzystor nowej generacji. Firma I B M, jeden z gigantów nowych technologii, zaprezentowała pierwszy działający tranzystor z grafenu, materiału, który w przyszłości wyprze krzem. Prototyp tranzystora powstał z płyt węgla o grubości jednego atomu. Takie tranzystory są w stanie osiągnąć taktowanie rzędu stu gigaherców, czyli włączyć się i wyłączyć sto miliardów razy na sekundę. W porównaniu do rozwiązań opartych na krzemie, tranzystor o podobnych właściwościach dałby radę pracować z częstotliwością zaledwie dziesięciu gigaherców, czyli przeszło dziesięć razy mniejszą. Naukowcy firmy I B M stworzyli na razie tylko jeden działający tranzystor. Na gotowe procesory, które będą wykorzystywały to rozwiązanie, trzeba będzie niestety poczekać dziesięć lat. Nvidia Optimus optymalizuje notebooki. Użytkownicy notebooków z dwoma G P U nie będą się już musieli martwić o równowagę między wydajnością i czasem pracy na baterii. Technologia Optimus może zoptymalizować współpracę procesora graficznego Nvidia ze zintegrowanym układem graficznym, na przykład Intela. W zależności od potrzeb i złożoności operacji wybór wykorzystywanego procesora jest automatyczny i odbywa się bez ingerencji użytkownika. Podczas gier trzy D czy odtwarzania filmów H D komputer korzysta z G P U Nvidia. Przy mniej wymagających obliczeniach graficznych pracę przejmie zintegrowana grafika. Jak twierdzi producent, oprócz ułatwionej obsługi nawet dwukrotnie wydłuża się czas pracy na bateriach. Nowe rozwiązanie jest rozwinięciem stosowanej do tej pory technologii Nvidia Hybrid S L I, która wymagała ręcznego przełączania procesora graficznego. Nvidia Optimus w pierwszej kolejności zostanie zastosowana w wybranych komputerach Asusa, które niedługo pojawią się na rynku. Czy iPhone cztery G będzie większy? Według krążących po sieci informacji Apple szykuje się do odświeżenia swoich iPhone'ów. Choć sama firma nie chce tego potwierdzić, pojawiają się kolejne szczegóły dotyczące nowego telefonu. W sieci pojawił się dokument przedstawiający prototyp nowego iPhone'a. Na zdjęciu widać przedni panel telefonu, który jest trochę wyższy od swego poprzednika. Można wnioskować, że Apple planuje zastosować większy ekran, prawdopodobnie trzy i pół calowy W V G A o rozdzielczości osiemset na czterysta osiemdziesiąt. Drugą zauważalną różnicą jest dodatkowy otwór znajdujący się na górnej części urządzenia. Ten element może okazać się czujnikiem zbliżeniowym. Nowy iPhone ma mieć ten sam procesor, który znajduje się w iPadzie, Apple A cztery, taktowany jednogigahercowym zegarem. Ma on sobie poradzić z odtwarzaniem filmów w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p. W urządzeniu znajdzie się także aparat fotograficzny o rozdzielczości pięciu megapikseli. Jeszcze lepsze wyświetlacze amoled. Samsung opracował technologię poprawiającą jakość wyświetlaczy amoled. Nowe rozwiązanie kryjące się pod nazwą Super AMOLED po raz pierwszy zostanie zaprezentowane podczas tegorocznych targów Mobile World Congress w Barcelonie.
Największym problemem stosowanych obecnie ekranów AMOLED jest pokrywająca je warstwa dotykowa, która obniża jakość obrazu. W nowym rozwiązaniu usunięto ją, a ekran tak zmodyfikowano, aby elementy służące do rozpoznawania dotyku znajdowały się w środku, a nie na zewnątrz. W ten sposób powstał ekran o znacznie lepszych parametrach. W efekcie aż pięciokrotnie wzrosła jasność kolorów, a widoczność przy oświetleniu dziennym poprawiła się o dwadzieścia procent. Na razie nie ujawniono, w jakim telefonie zostanie zamontowany nowy ekran. Podobno będzie miał wielkość trzy przecinek trzy cala i rozdzielczość W V G A. Turbo Boost w procesorach A M D Phenom dwa X sześć? Jest bardzo prawdopodobne, że nowe procesory A M D Thuban i Zosma zostaną wyposażone w technologię Turbo Boost. A M D w nowych cztero- i sześciordzeniowych procesorach zaserwuje nam technologię Turbo Boost, znaną już z procesorów Intela. Nie będzie to identyczna kopia, lecz zmodyfikowany odpowiednik, którego zadaniem jest dostosowanie szybkości pracy C P U do aktualnych potrzeb. Gdy aplikacja używa maksymalnie dwóch wątków, dwa rdzenie procesora zostaną odpowiednio podkręcone, natomiast reszta zostanie uśpiona w celu zmniejszenia zapotrzebowania na energię. Ta technologia nie jest już nowa, jednak niezwykle przydatna. Jak widać, A M D nie zamierza składać broni w walce z Intelem. Electronic Arts zdradza plany wydawnicze. Czołowy producent i wydawca gier wideo Electronic Arts opublikował swój oficjalny plan wydawniczy na rok dwa tysiące jedenasty. Oprócz tytułów znalazły się tam również informacje dotyczące tego, na jakie platformy ukażą się gry. Do trzydziestego czerwca dwa tysiące dziesiątego zobaczymy między innymi Need for Speed World i dwa tysiące dziesięć FIFA World Cup South Africa. Pomiędzy lipcem a wrześniem dwa tysiące dziesiątego pojawią się nowy Medal of Honor, E A Sports FIFA Online oraz FIFA jedenaście. Od października do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziesiątego zostaną wydane między innymi Crysis dwa, nowy Need for Speed i FIFA Manager jedenaście. Natomiast do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące jedenastego powinny się pojawić Dead Space dwa oraz następna część Dragon Age. Większość wymienionych tytułów ukaże się na konsole, konsole przenośne i peceta. Po więcej informacji zapraszamy do newsa na stronie. Samochody Ferrari pojadą w N F S Shift. Polski oddział Electronic Arts poinformował, że w przyszłym tygodniu pojawi się rozszerzenie do najnowszej odsłony serii Need for Speed, dzięki któremu gracze będą mogli jeździć samochodami Ferrari. W dodatku, który nazywać się będzie Ferrari Racing, dostępnych będzie dziesięć modeli ze stajni Ferrari. F pięćdziesiąt G T, F czterysta trzydzieści Spider, F X X, Super America, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć G T B Fiorano, F czterysta trzydzieści Challenge, F czterysta trzydzieści G T C, czterysta trzydzieści Scuderia, California oraz szesnaście M Scuderia Spider. Poza dziesięcioma grywalnymi modelami rozszerzenie wniesie czterdzieści sześć specjalnych wyzwań do trybu kariery. Będą to zawody z każdej kategorii dostępnej w podstawowej wersji N F S Shift.